Widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy odblokowywać karnet i będziemy otwierać te skrzynki, czy jakoś tak. Dawno, dawno nie nagrywałem, dlatego że byłem na wakacjach, ale już wróciłem i ogólnie jesteśmy na becie, dlatego wszystko mamy za free. No już dokupywałem, patrzcie, ile mamy tego, już ponad 100 tysięcy klejnotów. I dzisiaj wybijemy na cały karnet. Ja mam też kilku skinów, bo ja już tutaj otwierałem, przyznam, dużo. I mamy ze specjalów Golden Herda, bo tam w tym epickie lub lepsze nie da się przecież. I ogólnie możemy chyba zaczynać. Kilka też zwykłych i nietypowych nie mam, ale to na razie zajmijmy się karnetem, więc hop i uwaga, aktywujemy. Świetnie. Aktywuję. Jak ja lubię otwierać te karnety, więc patrzcie. Na sam start mamy Boxy Room. Tak, to jest ogólnie stary karnet, bo to jest na becie. I ten karnet już był. Ale dobra, pyk. Dobra, możemy... Dobra, później spinach sobie zajmiemy. Na razie sobie dokupmy i zbieramy nasze klejnoty i żetony. Dobra, następne klejnoty. O, tu mamy zaczepkę. Fajnie. A, dobra, już miałam nie otwierać, ale jednak sobie otworzymy, zobaczymy, co nam wypadnie. I dawajcie, dawajcie. Może legenda, chociaż my mamy. Uuu, było blisko. Może tego nietypowego nie mieliśmy, czy mieliśmy? Mieliśmy niestety. Ale dobra, lecimy dalej z karnetem. Cyk, cyk, cyk. Tu mamy 10 żetonów i 10 żetonów. I o, tu my dostaliśmy w ogóle jakieś pociągnięcie. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ale dobra, pyk, pyk tutaj. Teraz żetoniki. Dobra, teraz za chwilę tutaj będziemy mieć animację i emotkę. Pyk emotka i pyk animacja. Lecimy dalej, lecimy dalej. Dobra. Odbierz klejnociki. I tutaj żetoniki lecą. Możemy się mieć nieskończoność oczywiście. O nie, już znowu ja ciągle zapominam. Zawsze jak karnet otwieram, to zawsze kręciłem. Ale to na odcinku to robimy tak. Dobra, co nam wypadnie? Czy tego zwykłego nie mieliśmy? Mieliśmy. Chyba w sumie rzadkie wszystkie mieliśmy. Które się da oczywiście w tych spinach. Okej, następna zaczepka nowa. I klejnociki znowu. I ogólnie zawsze tutaj na samym końcu mamy tego właśnie Sensei Fire Fista i tą emotkę Fire Puncha, więc fajnie, fajnie. Pyk, klejnoty. Pyk, tutaj lecimy z żetony Stumble. Teraz tutaj, tego nie otwieramy oczywiście.
Klejnoty, żetony. No tutaj żetony mamy. Żetony. Znowu zaczepka za chwilę będzie. I pyk. I następny poziom. Tutaj mamy zwykłego spina, rzadkie lub lepsze. Tutaj mamy klejnociki i animacja. Super. Następny tutaj żetoniki mamy. Pyk. I mamy kroki POW. POW, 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 POW. Dobra, 50 klejnotów. Żetony. I mamy medytację. Animację medytacji. Podoba mi się to. Dobra, mamy zwykłą emoteczkę. I odblokujemy dalej. Pyk. Patrzcie, mamy już tutaj jest to. I mamy, dobra, odbierzmy sobie jeszcze kroki pięści. I za chwilę, widzowie, odblokujemy wszystko. Tylko zobaczmy sobie kroczki. Jakie mamy tu już jakieś z innego karnetu. Ale załóżmy sobie na takie boksyjne, czy takie chcecie. Nie wiem, może takie, widzowie. Zrobimy takie w takim razie. Jeszcze w ogóle nie zakręciłem tym darmowym spinem, bo tutaj mamy Bolta i Diamond Demona. Nie wiem, dlaczego nie ma tych nowych jeszcze specjali. Ale dobra, uwaga, kręcimy. Co tu nam wyleci? O, legenda! O, legenda, ty! Ale to jest rzadkie chyba w tym spinie, co nie? Ale niestety mieliśmy, ale naprawdę to jest rzadkie chyba w tym spinie. Legenda, dobra. Super. I dobra, za chwilę teraz musimy spiny wszystkie odblokować. Może jakiś nowy skinek nam wyleci. I chodźmy na sam początek. I na razie zwykły spin. O tak. Leci zwykły spin. <laughs> Tam w ogóle minus. Nie legenda? Ty, już myślałam, że druga legenda. Co jest? Dobra, żetoniki 2. Ale my na legendę nie polujemy, bo chyba mamy wszystkie z tych spinów epicki. Będziemy też oczywiście epicką skórką kręcić, bo tam mamy Golden Hearta, którego nie mamy. Więc dobra, następny tutaj mamy rzadki spin. Rzadkie lub lepsze. Podoba. <laughs> Podoba. Lecę. Co będzie? Epic może, czy rzadki? Rzadki. Może nie mieliśmy? Mieliśmy, oczywiście, że mieliśmy. Jak to by było? O nie, zwykłe przepuściliśmy. Trudno. Za chwilę i tak to sobie zakręcimy. Dobra, dobra, co będzie? Rzadki. I mieliśmy? Mieliśmy, oczywiście, że mieliśmy. Jak to by było, jakbyśmy nie mieli. Dobra. Następny szczęśnik do kręcenia. Dawajcie, dawajcie. Rzadki czy zwykły? Rzadki. Okej. Znowu ten sam skin rzadki? Tak, chyba tak. Dobra. Zwykłe lub lepsze, zwykłe lub lepsze, zwykłe lub lepsze, zwykłe lub lepsze.
I co będzie? Nie typo epic? Epic, którego chyba raczej wszystkie mamy epiki, tak mi się zdaje bynajmniej. Tych epickich lub lepsze i inne takie. Takie. Dobra. Co będzie następne tutaj w tym zwykłym lub lepsze? Nietypowe chyba. Tak, nietypowe mamy. Duplikat oczywiście. Rzadkie lub lepsze teraz. Rzadkie lub lepsze chyba w sumie nas nie obchodzą. Escape. Dobra, zwykłe oczywiście, no bo mamy zwykłe i nietypowe, których nie mamy jeszcze. No dobra, lecimy. Co będzie? Zwykły, rzadki, zwykły. Może nie mieliśmy? Mieliśmy. Niestety, rzadka skórka też nas nie... Dobra, a w sumie... A, dobra. Dobra, już blisko końca jesteśmy, widzowie. Tutaj już koniec jest. Więc dobra, następny spin. Rzadki to nie. I zwykły. Zwykłe lub lepsze. Co będzie? Trzymajcie kciuki, że coś będzie. Chwilę też do epickiego przejdziemy, może Golden Heart. O kurczaki, to by było za mocne, nie? O, dobra. Za chwilę sobie epickie, ale jeszcze rzadkie lub lepsze, to sobie wyescape'ujemy i dobra. Teraz epickie lub lepsze otwieram. No, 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 no. Co będzie? Oj, Golden Heart już przyleciał. Epika tego już na pewno mieliśmy, no niestety. Ale nie jest tak źle. I dobra, za chwilę Sensei Fire Fist. Oh my god, dobra, za chwilę sobie... A w następnym odcinku sobie przetestujemy te wszystkie skiny z karnetu. Okej. I teraz wyjątkowa emotka. Tak jest, chodźmy, nie tutaj. Tutaj chodźmy i patrzcie, mamy Fire Puncha. I też serduszko mamy potem ostatniego karnetu. Czemu w ogóle nie mam tych emotek założonych? Dobra, serce, no dajmy na czwóreczkę, a 5 damy na dwójeczkę sobie. Jakieś tam zaczepki też. O, zaczepka na pewno płakania, ja lubię. Nie wiem, czy wy... Gdzie są moje jeszcze inne zaczepki? A, tam! Dobra, widzowie. Myślę, że bierzemy tą zaczepkę. Tak, G... Nie tutaj, nie znam tą emotkę specjalną, co wy? Dobra, animacje też mamy nowe. O, medytację weźmiemy sobie. Medytatę! Dobra. Mamy cały ukończony nasz karnet. Więc dobra. Teraz otwórzmy sobie epickie lub lepsze, ale zanim to, to zmienimy sobie region na turecki. Tak, turecki region, Tyry, okej. I co, lecimy chyba. Lecimy, dobra, 10 spinów. Co nam wypadnie, co nam wypadnie? Może jakiś specjal? Jak na turecki niby jest to, może być specjal. Gwarantowany jest, ale nie wiem, czy to jest jeszcze ten błąd, czy nie ma, bo to ogólnie już stary. O, mamy legendę, którą mamy oczywiście.
I co następne? Uuu, specjalnie! Ale i tak na pewno mieliśmy. Chociaż żetoniki dodatkowe. Chociaż i tak możemy w nieskończoność się kupować. Więc słabiutko, słabiutko. Dobra, co następne, co następne? I epic skin. Dobra. Coś ten turecki nie pomaga, jeżeli teraz nie wypadnie, to zmieniamy na Europę. Dobra, i będziemy chyba tak po prostu escape i tak ciągle klikać, no wiecie, escape, escape. U, nie. Aż wreszcie nam wypadnie ten Golden Heart. Chociaż może on chyba też nowe legendy. Chociaż tu nie widzę w ogóle tych Baby Dolla i takie tam. Przecież tutaj były. Chyba oni to już usunęli w tej becie, bo w becie były właśnie takie legendy, które nie da się trafić na zwykłej wersji. A więc chyba legendy to już mamy wszystkie. Uuu, Golden Heart był blisko, tutaj o jedno, prawo. No i niestety nie mam. Więc zmieniamy na Europę teraz. I zakręćmy sobie 3 razy z escape'ami. Patrzcie, tak. Kręcimy 10 razy escape. Uwaga. Następny raz. Cyk, cyk. I escape. Ok. I trzeci raz. Cyk i escape. No i zobaczmy. I chyba specjal w ogóle. Dało mi dużo żetonów. Możliwe. Sprawdźmy. O, myślałam, że to Golden Heart, bo zawsze miałam tu 3, a przecież mamy tu tego Sensei Fire Fist. No niestety nie mamy, ale możemy jeszcze tak ciągle robić, więc teraz zakręćmy sobie zwykłą skórką. Dawajcie. Zwykła skórka leci i teraz nie będziemy escape'ować. Bo może nam tu dać jakieś zwykłe, nowe i nietypowe, a ja nie będę o tym nawet wiedzieć. Więc lepiej sobie tak zakręcić jeden raz. Następnym razem w tej becie będziemy kręcić tak, no dużo razy, ile naprawdę. Dużo będziemy kręcić. Ogólnie beta jest jeszcze stara, czyli 0.53, więc jeszcze nie nagram wam z tej bety nowych jakichś map czy coś. I no niestety nic nie ma. Same duplikaty już mi dają. Ale to naprawdę mała szansa na jakiś nowy, bo ja mam tam mało. O, ale jest! Chyba wykrakałem, tak mi się zdaje. Dobra, wreszcie. To miałam 3 zwykłe. No to naprawdę mało szans jest na to. Z 3% na to jest, więc no, znaczy no trochę dużo, ale no nic.
Pierwszej dziesiątki? Dobra. Typowy może nowy jakiś? Nie chyba. O, jeszcze mamy jednego spina chyba. Uwaga, co będzie zwykły? Czy mamy go? Mamy niestety. No i tyle, ale mamy. Mamy nowego zwykłego. Więc sobie zobaczmy go. Sprawdźmy, nie, sprawdźmy, ile jeszcze nam zwykłego brakuje. Chyba dwa powinno teraz nam brakować. Kurde, mam tak dużo tak tych skinów. Nie, jeden tylko. Ty, no to na to było dwa, tylko 2%. Dobra. Czemu nie mamy Lionel Messi? Dobra. Ostatni dwa razy z Escape'em epickie lub lepsze. Jeżeli nie wypadnie, no to lipa. Pyk. I uwaga. Cyk, cyk i cyk. Uwaga. Chyba tutaj żaden specjal duplikat nie wypadł. Ale sprawdźmy, czy Golden Head może to nie, niestety nie mamy. A i ty Golden Head, ty tutaj jesteś i tak czaisz się. No niestety, a patrzcie w ogóle, jest Jade Nyan Beast, a nie da go się zdobyć w tym spinie. A, tak samo, a nie, nie ma Phoenix go tutaj nie ma. Czy jakoś tak, jak on go się wymawia, to ja nie wiem. Ale dobra. Widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie. Następnym razem w tej becie będziemy testować właśnie te nowe skiny i nową emotkę Fire Puncha oczywiście. Niestety z botami będziemy grać. No trudno się mówi, ale no będziemy. A tyle widzowie. Bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się film spodobał, zostawiajcie lajka i subika. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!